Bardzo ładna piłka. Ojoj, oj. Miałby łapeczka kartę. Źle kryte, Mateusz! Ajej! Błąd! Palisz!
Tak się bawi, tak się bawi, Łysica! Tak się bawi, tak się bawi, Łysica! Tak się bawi, tak się bawi, Łysica! Tak się bawi, tak się bawi, Łysica!
W meczu z bodajże Zorzą Czajków. Także jest jeszcze uzupełnienie tego zespołu, jest jakaś nadzieja na fajną, fajną piłkę w wykonaniu miejscowych, bodzentyńskich właśnie młodych chłopaków rocznika 89, 90, 91, 92 nawet w przypadku tych dwóch, o których wcześniej wspomniałem. Także myślę, że to idzie w dobrym kierunku przy uzupełnieniu kilkoma wartościowymi zawodnikami pierwszego zespołu. Powinniśmy mieć dwa solidne zespoły seniorskie w tym momencie w Bodzentynie.